Dżentelmenowi od pana Brauna chcę jeszcze dopowiedzieć, że jak wy mówicie, że to nie jest nasza wojna, to proszę się zastanowić nad informacją, która właśnie do mnie dotarła, że w tym okrutnym, zmasowanym ataku na Tarnopol dwie noce temu zginęła polska dziewczynka, Amelka, siedem lat, razem z jej mamą. Proszę się zastanowić, czy to oznacza, że to jest nie nasza wojna. To nie jest socjotechniczny argument, to jest prawdziwa śmierć małego dziecka zabitego przez Rosjan, na cześć którego proponuję uczcić to minutą ciszy.